14 marca w Urzędzie Marszałkowskim w Rzeszowie została podpisana umowa na zarządzanie projektem Sieć Szerokopasmowa Polski Wschodniej. Inżynierem kontraktu została firma Grontmij Polska, która wygrała przetarg. Marszałek Mirosław Karapyta podkreślał, że będzie to ważny partner mający wpływ na to, jak projekt będzie zarządzany.
Zgodnie z zawartą umową inżynier kontraktu, czyli państwo wybrani w przetargu nieograniczonym będą odpowiedzialni za zarządzanie projektem, w tym nadzór inwestorski, promocję i szkolenia, opracowanie szczegółowej metodyki zarządzania projektem, zarządzanie projektem, nadzór nad pracami projektowymi, nadzór nad wykonaniem oraz odbiór robót budowlanych, usług i dostaw objętych projektem, opracowanie koncepcji dla części szkoleniowej, przeprowadzenie działań szkoleniowych, prowadzenie rozliczeń dla projektu.
Członek zarządu Sławomir Miklicz podkreślał, że inżynier kontraktu będzie odpowiadał nie tylko za sprawne przeprowadzenie wielomilionowej inwestycji, ale co równie ważne, za jej promocję.
Istotne jest to, aby podnosić świadomość w województwie dla odbiorców, dla tego, co robimy i dlatego, aby zachęcać wszystkich odbiorców, czyli przedsiębiorców, instytucje, czy też odbiorców indywidualnych do tego, aby z tej inwestycji korzystać w przyszłości.
Przedstawiciel firmy Grontmij zapewnił, że jego spółka, która zatrudnia 200 ekspertów różnych specjalności, na pewno poradzi sobie z tym projektem, zwłaszcza że podobne realizuje w innych województwach.
Jestem przekonany, że te 2 lata naszej ciężkiej pracy w budowaniu zespołu inżynierskiego pozwoli nam to wykonać zadanie w sposób kompetentny, profesjonalny i będziemy tutaj wsparciem, które będzie w sposób rzeczowy, merytoryczny, terminowy rozwiązywać problemy, które wynikną w trakcie realizacji inwestycji, tak żeby osiągnąć ten efekt finalny prawidłowo wykonanej inwestycji.
A przedsięwzięcie jest ogromne. W wyniku realizacji projektu Sieć Szerokopasmowa Polski Wschodniej na terenie Podkarpacia ma powstać 2000 km szkieletowej sieci światłowodowej i ponad 200 węzłów dystrybucyjnych na obszarach, które do tej pory były uważane za nieopłacalne dla tego typu inwestycji. Projekt ma być realizowany według modelu projektuj, buduj, użytkuj, który, jak podkreślał marszałek Mirosław Karapyta, jest najbardziej skuteczny.
Przy wybudowaniu, zaprojektowaniu, wybudowaniu może nie ma tyle problemów z tym przedsięwzięciem, bo sieć można zaprojektować i wybudować, tylko później trzeba tą sieć użytkować. I wybór nie jest bez powodu tego modelu, bo wydaje nam się, że ktoś, kto będzie wykonywał już i realizował to przedsięwzięcie, z myślą o tym, że kiedyś będzie to użytkował.
Sieć szerokopasmowa to projekt wart blisko 300 milionów złotych. Ponad 200 milionów będzie pochodzić z programu operacyjnego Rozwój Polski Wschodniej. Najważniejsza umowa z wykonawcą tej inwestycji ma być podpisana w połowie tego roku. Urząd Marszałkowski prowadzi negocjacje z dwoma konsorcjami.